Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w odcinku, gdzie otwieramy kolejny prezent 27 grudnia, także lecimy z kolejnym prezencikiem. Myślę, że otworzymy sobie ten i zostawimy sobie tamten najmniejszy na jutro i jutro sobie otworzymy ten najmniejszy. I co my dzisiaj mamy? A dzisiaj mamy... O! Zwierzowych Świąt i seria Gwiezdnych Wojen Sztandar od Palucha Rybnego. No pogchamp, pogchamp. Nie spodziewałem się tak szczerze, że jeszcze tu jest jedno ekran wczytywania i został ostatni prezencik z lewej strony i później tylko będziemy sobie otwierać Star Warsowe rzeczy. No i dzisiaj mamy chyba deskę kickflipa. Zaobrażenie przeciwnikom bryłką węgla. Taki trudny quest? Ej, musicie otworzyć, żeby to zrobić, musicie najpierw znaleźć prezent. Jak znajdziecie prezent, to musi wam wypaść węgiel i ten węgiel musicie rzucić w przeciwnika i dostajecie Kickflip 2020 i styl do tego narty. Także spoczko. No, sklep wam już w sumie pokazywałem. No i to by w sumie było na tyle. To ja byłem Gileon, pamiętajcie, że sobie subika, łapeczkę w górę i wejść na Discorda. I ja lecę teraz ogólnie z live'ami, jest dosyć dużo się będzie działo. Teraz będę za niedługo zmieniał banner, awatar i w ogóle. Ale no chciałem, żebyście wbijali jednak na te live'y i żeby nie było takie coś, żeby po 0 osób siedziało, tylko żeby po jednej, po dwie, myślę, to by było spoko. Nawet jakby wywalało tego live'a, żebyście siedzieli, no mam nadzieję, że tak będzie, no i <clears throat> że jeśli też chcecie na przykład teraz sobie ze mną pograć, to możecie sobie pograć, możecie dołączyć, nie wiem. I jeśli chcecie gifta wysłać, też możecie mi wysłać gifta. Ja oczywiście to na Discorda wkleję i żeby nie było, też podziękowania będą. No dobra, no ale żeby nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Siemanko.